Kadry w pigułce to Twój praktyczny przewodnik po świecie prawa pracy. Ja mam na imię Donata i w dzisiejszym odcinku przedstawię sytuację z życia wziętą, tak zwany business case, jednocześnie udzielając odpowiedzi, w jaki sposób postąpić w tym danym przypadku. Jeżeli uważasz, że tematyka prawa pracy dotyczy również Ciebie, to koniecznie subskrybuj ten kanał i znajdź mnie w mediach społecznościowych, zwłaszcza na TikToku, a na blogu czekają już na Ciebie gotowe materiały do pobrania, artykuły i wzory dokumentów. Menedżer zespołu wykonuje pracę w ramach jednego etatu, jednak ze względu na wzmożoną ilość obowiązków i zarządzanie wieloosobowym zespołem, często pozostaje w pracy dłużej i wykonuje ją w godzinach nadliczbowych. Jaka jest dopuszczalność godzin nadliczbowych w przypadku osoby zarządzającej? Zgodnie z przepisami Kodeksu pracy, pracownicy zarządzający w imieniu pracodawcy zakładem pracy, ale także druga kategoria pracowników, kierownicy wyodrębnionych komórek organizacyjnych, wykonują w razie konieczności pracę poza normalnymi godzinami pracy i uwaga, bez prawa do wynagrodzenia oraz bez prawa do dodatku z tytułu pracy w godzinach nadliczbowych. Kierownikom wyodrębnionych komórek organizacyjnych za pracę w godzinach nadliczbowych przypadających jedynie w niedzielę i święto przysługuje prawo do wynagrodzenia oraz dodatku z tytułu pracy w godzinach nadliczbowych w wysokości określonej w przepisach oczywiście Kodeksu pracy, jeżeli w zamian za pracę w takim dniu nie otrzymali innego dnia wolnego od pracy. Dalszy ciąg historii brzmi. No i ten przełożony menedżera poprosił o przedstawienie postępów w pracy jego zespołu w ciągu najbliższych paru dni, na co ze względu na wyjazd służbowy niestety ten nasz menedżer nie miał czasu. Zdecydował się na skorzystanie ze wsparcia podwładnego, który wydawał się najbardziej odpowiednią osobą do zrealizowania takiej prezentacji dla pracodawcy. Prezentacja nie została przyjęta optymistycznie, a menedżer nałożył na podwładnego karę porządkową. Czy menedżer miał prawo, aby tak postąpić? Musimy sobie odpowiedzieć na kluczowe pytanie, jaki i czym jest zakres obowiązków pracownika, bo te podstawowe obowiązki pracownika zostały wyraźnie wskazane w artykule 100 Kodeksu pracy, zgodnie z którymi pracownik jest między innymi obowiązany wykonywać pracę sumiennie i starannie oraz stosować się do poleceń przełożonych, jednak tych, które dotyczą pracy, jeżeli nie są one sprzeczne z przepisami prawa, ogólnymi przepisami prawa lub umową o pracę, a także przestrzegać czasu pracy ustalonego w zakładzie pracy.
Jeśli chodzi o zakres obowiązków pracownika zatrudnionego w ramach stosunku pracy, na ogół określony jest w sposób bardzo ogólny, na przykład poprzez wskazanie nazwy stanowiska, na którym pracownik będzie zatrudniony, lub wskazanie funkcji, którą ma pełnić. Pracodawca natomiast w ramach jego uprawnień kierowniczych, czy też menadżer zespołu, powinien określić zakres czynności składających się na umówiony rodzaj pracy i to ten ze szczegółami. W zakresie obowiązków pracownika często zamieszczany jest zapis wykonywanie innych poleceń pracodawcy. Jednak pracodawca nie może zlecać wykonywania pracownikowi dowolnych czynności, które sobie wymyśli. Polecenia pracodawcy muszą pozostawać w związku z pracą, na jaką umówiły się strony i odpowiadać oczywiście kwalifikacjom pracownika. A jaka jest podstawa do ukarania karą porządkową? Za nieprzestrzeganie przez pracownika ustalonej organizacji i porządku w procesie pracy, ale także przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy, przepisów przeciwpożarowych, a także przyjętego sposobu potwierdzania przybycia i obecności w pracy oraz usprawiedliwienia nieobecności w pracy, pracodawca może stosować zarówno karę upomnienia, jak i karę nagany. Zapewne zadajesz sobie pytanie, czym jest naruszenie ustalonego porządku. No jest to na przykład opuszczenie pracy bez usprawiedliwienia, stawienie się do pracy w stanie nietrzeźwości, spożywanie alkoholu w czasie pracy. Porządek pracy powinien być ustalony w regulaminie pracy, dlatego warto tam zajrzeć. Zatem naruszenie porządku pracy powinno na ogół pokrywać się z naruszeniem regulaminu pracy. Naruszenie porządku pracy zyskuje na znaczeniu w sytuacji, gdy pracodawca nie ma obowiązku tworzenia regulaminu pracy. I odpowiadając na pytanie, czy kierownik miał prawo ukarać podwładnego w tym konkretnym przypadku, kierownik nie miał do tego prawa. Odpowiadając krótko i na wprost, zrzucił odpowiedzialność na podwładnego tak naprawdę, nie wywiązał się z zadania, które kompetencyjnie należało do niego i wykorzystał siłę swojej pozycji. W tym przypadku to tak naprawdę kierownik, ten nasz menedżer zespołu, powinien zostać ukarany karą porządkową. Chętnie odpowiem na pytania, które pojawiają się wśród zarówno pracowników, jak i pracodawców w odniesieniu do sytuacji z życia wziętej. Dlatego jeśli chcesz, żebym rozpracowała Twój biznes, case biznesowy, opisz go proszę w sekcji komentarzy pod filmem. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.